Of hair ties, bobby pins, and hairspray and all of that stuff with you.
I'm just gonna put that right. Started packing these two compartments, and these are like the compartments where I keep most of my hair stuff and like little things that I don't want to get lost.
It is my trash bag pants, and these things are literally amazing. Flexible person, but when I roll out my muscles, they're super nice and love this color. It's like my favorite color ever. Light pink if you can't tell. But
Okay, now I have a diary in here. Oh, one of my little students got me this.
You're so cute.
It's got Claudia Dean in rose gold.
Shout out to whoever got that.
Yeah, so cute. That was little Estella from Singapore. She came all
Nie wiedzą, jak się pakować na turniej. Chodźcie, pokażę wam, jak to się robi dobrze.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know.
Do tego to się nawet buty nie zmieszczą. To też za małe. Lepiej, tylko kolor jakiś taki nie mój. Ta powinna wystarczyć. Witajcie mordy, przygotowałem dzisiaj dla was tutorial. Co spakować na turniej Ultra Mega Taneczne Memy Limited Edition. Oglądajcie. Załóżmy, że trener w końcu stwierdził, że nie narobimy mu zbyt dużego wstydu i pozwolił nam jechać na turniej. Nie wpadajcie w panikę, już wam wszystko pokazuję krok po kroku, a jeśli jesteście już ultra zaawansowanymi bestiami parkietu, to dajcie znać w komentarzu, co jeszcze byście dopakowali. Zacznijmy od torby. A właściwie nie od torby. Weź walizkę. Dźwięk toczących się kółek rozlegający po korytarzu do szatni da konkurencji wyraźny znak. Przyjechali profesjonaliści.
Następne są ciuchy, czyli frak. Jeśli otwierasz pokrowiec i nic się nie dzieje, to jeszcze jest spoko. Natomiast jeśli nad głową latają ci sępa, a wokół zbierają się hieny i inni padlinożercy, to już najwyższy czas na pranie. Ale taneczne memy do jutra nie wyschnie. Spokojnie, mam rozwiązanie. <coughs> Jest git.
Cytrynowa świeżość.
Buty. W sumie wszystkim śmierdzą, więc po prostu wrzućcie do walizki. Ale jak już jesteśmy przy butach, to wiecie, kto jest największym wrogiem waszej pary? Konkurencja?
No, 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 no.
Sędziowie?
No, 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 no.
Śliski parkiet.
Yes, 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 yes.
Dlatego zawsze na turniej warto mieć szczotkę do butów. Spójrz na to maleństwo, a potem zajrzyj w swoje serce. Idź do trenera i przeproś go, a potem do swojej partnerki i podziękuj, że w ogóle chce z tobą tańczyć. Następnie odrzuć tę mikroskopijną rzecz i wyciągnij szczotkę ostateczną. Oto Mielnikowa. Prawdziwa pogromczyni kamieni wbitych w podeszwę. Wyszczotkujesz buty i możesz tańczyć, choćby parkiet był wysmarowany wazeliną, a po turnieju złapią porządnie i rozpraw się z tymi zombiakami, które szlajają się po twoim podwórku. Daj znać wszystkim mistrzom tanecznego świata, że najwyższa pora ustąpić ci miejsca. Przejdźmy dalej. Zapasowe gacie, jakbyś się ze strachu Okej. Mamy co założyć, mamy buty, żeby w czymś tańczyć, mamy szczotkę, żeby buty wyszczotkować. Trzeba ogarnąć kudły. Weź cały lakier, jaki masz w domu. A potem biegnij do Biedronki i weź wszystko, co mają na półce. Nigdy nie będzie za dużo. I pamiętaj, więcej lakieru to lepsze miejsce na turnieju. Patelnia. Nic, nawet trener nie jest tak przerażający jak wkurzona partnerka. A wiadomo, kiedy partnerka jest najbardziej wkurzona. Jak jest głodna. Weź miskę, jaja, mleko i mąkę. Smaż naleśniki i napełniaj obficie dżemem, a nigdy już nie zobaczysz wściekłej twarzy twojej partnerki. Wszyscy wiemy, jakie turnieje potrafią być nudne, jak siedzisz 4 godziny na tyłku i czekasz na swoją rundę. Także weź Nintendo, połap Pokemony, raz, dwa będziesz tańczył.
Coś, żebyś miał opaleniznę. Rodem z wakacji w Tajlandii. Na upartego plakatówki nawet wystarczą. Szlafroczek. Niech widzą, że masz hajs. Zatańczyłeś quickstepa, schodzi z parkietu. Widzisz, biegnie do ciebie. Koszulka Guessa złowrogo powiewa na wietrze. Kawa ze Starbucksa wychlupuje się z kubka. Biegnie do ciebie wściekły trener. Jakżeś zatańczył. I wtedy BUM! Prezent dla trenera. Nikt się temu nie oprze. Wersja alternatywna dla trenerki. Jedziemy na turniej. Tańczymy od ćwierćfinału. Potrzebujemy więcej energii! Może wystarczy. Więc jak widzicie, pakowanie się na turniej w sumie nie jest bardzo trudne. Trzeba tylko pamiętać o podstawowych rzeczach. Okej, zrobimy sobie, bo to było w wersji męskiej. No bo facet jest. Ale zrobimy też w wersji damskiej. Za jakiś czas. Okej? Dobra, spoko. Zostawcie suba.